Słowa Ewangelii według Świętego Jana. Jezus obchodził Galileę. Nie chciał bowiem chodzić po Judei, bo Żydzi zamierzali Go zabić. A zbliżało się żydowskie święto namiotów. Kiedy zaś bracia Jego udali się na święto, wówczas poszedł i On, jednak nie jawnie, lecz skrycie. Niektórzy z mieszkańców Jerozolimy mówili: czyż to nie jest ten, którego usiłują zabić? A oto jawnie przemawia i nic mu nie mówią. Czyżby zwierzchnicy naprawdę przekonali się, że On jest Mesjaszem? Przecież my wiemy, skąd On pochodzi. Natomiast gdy Mesjasz przyjdzie, nikt nie będzie wiedział, skąd jest. A Jezus, nauczając w świątyni, zawołał tymi słowami: I mnie znacie i wiecie, skąd jestem. Ja jednak nie przyszedłem sam z siebie, lecz prawdomówny jest ten, który mnie posłał, którego wy nie znacie. Ja go znam, bo od niego jestem i on mnie posłał. Zamierzali więc go pojmać, jednak nikt nie podniósł na niego ręki, ponieważ godzina jego jeszcze nie nadeszła. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, Ewangelia dzisiaj skupia się na sporze wokół pochodzenia Jezusa Chrystusa. Mieszkańcom Jerozolimy wydaje się, że znają dokładnie Jego pochodzenie. Nawet w innej Ewangelii Jan przekazuje nam ich słowa. Oni znali nawet imię Jego ojca, Józefa, że on jest synem cieśli. I dlatego uważają, że on nie może być tym Mesjaszem, na którego czekają, bo Mesjasz będzie miał tajemnicze pochodzenie. A Jezus Chrystus od razu ich upomina, koryguje, bo pokazuje im, że On pochodzi od kogoś, którego oni nie znają. Że nie przyszedł sam z siebie, ale posłał go ktoś, którego oni nie znają, a zatem i Jezusa Chrystusa tak naprawdę nie znają. Bracia i siostry, to jest Słowo Boże dla nas dzisiaj. Bo my też możemy popadać w tę samą pułapkę, co mieszkańcy z Jerozolimy. Czyli nam też może się wydawać, że znamy Jezusa Chrystusa. I dlatego myślimy, że wiemy, czego możemy od Niego się spodziewać. My myślimy, że znamy Go, bo jesteśmy w Polsce, bo od dziecka słyszymy o Chrystusie, od katechetów, od księży, od rodziców, że chodzimy do kościoła. Nawet jeśli nie chodzimy co niedzielę do kościoła, nasza cała kultura jest chrześcijańska. Więc wydaje nam się, że znamy Chrystusa. Ale wiedza o Chrystusie wcale nie znaczy, że ja Go poznałem.
Wiedza o Chrystusie wcale nie znaczy, że ja w Niego wierzę. Wcale nie trzeba znać całego Pisma Świętego, żeby poznać Jezusa Chrystusa, żeby w Niego wierzyć. A zatem jak mogę poznać Chrystusa w takim razie? Czego ja potrzebuję? Potrzebuję doświadczyć Jego miłości. Mocy Jego miłości. To jest wiara, doświadczenie. I ten, który doświadczył Jego miłości, jednej rzeczy na pewno się nauczył. Że Jezus Chrystus jest nieprzewidywalny, że Jezus Chrystus jest zaskakujący. Bo kiedy Jezus Chrystus działa, czyli dokonuje cudów dla nas, dokonuje ich w sposób, którego my nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Bo Jego miłość, Jego wyobraźnia przekracza nas całkowicie. Żydzi też, myśląc, że znają Pana Boga i znają Mesjasza, nie byli w stanie rozpoznać w Jezusie swojego Zbawiciela. Oni wiedzieli, co Mesjasz ma zrobić. Ma być Mesjaszem politycznym, ma ich uwolnić od Rzymian, ma ustanowić na nowo królestwo Dawida. Oni mieli same oczekiwania wobec Mesjasza, dlatego że myśleli, że znają Boga. A Jezus Chrystus ich zaskoczył. Jednak Pan Bóg miał inne plany. Pan Bóg jest naprawdę nieprzewidywalny. Ale Żydzi z tego powodu nie mogli rozpoznać Jezusa Chrystusa. Nie mogli Go uznać za swojego Mesjasza. Stracili tę okazję. My znakiem, że bardzo często my też nie znamy Chrystusa, albo bardzo słabo, jest to, że my modlimy się Pana Boga o to, żeby nas uwolnił od takiej sytuacji, od takiego problemu, żeby usunął z naszego życia krzyża. Czyli pokazuje to, że nie jesteśmy w stanie przyjmować rzeczywistości takiej, jaka ona jest. I mamy pewne oczekiwania wobec Pana Boga. Jeśli tak myślimy, to dlatego, że nigdy nie doświadczyliśmy, że Pan Bóg jest zaskakujący. Że nawet w trudnej sytuacji, sytuacji krzyża, cierpienia, może w sposób zaskakujący działać, może w sposób nieprzewidywalny przemienić tę rzeczywistość. Dlatego człowiek, który ma doświadczenie miłości Chrystusa, niewyobrażalnej, nieprzewidywalnej, cudownej, zupełnie inaczej modli się do Pana Boga. Ten człowiek ma wiarę i nie będzie już więcej się modlić tylko o to, żeby Pan Bóg usunął krzyża z jego życia.
Bracia i siostry, ten czas trudny, który nadchodzi, koronawirusa, może utratę pracy dla niektórych z nas, stratę kogoś, którego kochamy, choroby i tak dalej, może być okazją, żeby wrócić do Pana Boga i prosić Go o to, żeby zaskoczył nas, żeby w końcu objawił w naszym życiu Jego zaskakującą moc, miłość. Bracia i siostry, prosimy w tym czasie Pana Boga o wiarę, o prawdziwe doświadczenie Jego mocy.